Świetnie Thomas.
Thomas minął Worralla. Sinani w środku pola karnego. Piłka była grana jednak do Danny'ego Warda. Tam plażowa piłka już latała w barwach Forest.
Duży błąd Worralla i błąd techniczny, mam wrażenie, Thomasa, że nie, on nie tak chciał dogrywać tę piłkę ostatecznie. Gdzieś tutaj skiełzła.
Sorba Thomas, pilnowany tam Colwill. Sarr, piłka jednak rozegrana. W pole karne, płasko. Danny Ward, jeszcze jeden korner za moment.
Kto to wziął na siebie?
Ostatni chyba McKenna miał kontakt z piłką, albo Yates. Zinckernagel od razu doskoczył do niego Colwill. McKenna, Davis i Tom Lees. Wycofanie do Garnera. Garner technicznie i gol! Bramka na jeden do zera! Ryan Yates!
I znowu oni, znowu Garner dogrywa i Yates kończy, ale tym razem skutecznie Nottingham prowadzi jeden do zera.
A my za chwilę zobaczymy, czy nie był na spalonym w tej akcji Ryan Yates.
No był taki moment niepewności, mam wrażenie, w, w mowie ciała Yatesa.
A gdzieś tam zaszumiały te trybuny kibiców Nottingham. Shoot! A i to samobójcze trafienie po dotknięciu piłki Yatesa. Levi Colwill ostatni miał kontakt z piłką.
Tak jest, to jest samobój Levi'a Colwilla.
No i pół asysta, można powiedzieć, Jacka Colbacka, który uchylił się tutaj od tej piłki.
Ale też oczywiście jest pytanie a propos spalonego Yatesa, ale już na pierwszej powtórce widać było, że on wbiegał z głębi pola i tutaj spalonego nie będzie. Djed Spence, wiele na to wskazuje, może być zawodnikiem Tottenhamu. No i mamy pierwszą żółtą kartkę w tym meczu. Zinckernagel.
Tak, wcześniej,
Wyliczone wszystkie przewinienia.
wcześniej była rozmowa wychowawcza. No to wiemy, kto może być jednym z pierwszych zawodników do zmiany.
Wchodził za niego Joe Lolley, ale bez formy jest. Jeszcze dwa sezony temu najlepszy gracz Nottingham.
Holmes, Sorba Thomas. Thomas do środka, O'Brien! Strzał! Piłka obok bramki.
szesnaście metrów. No ale nie dał rady tutaj ani John Russell, ani Jordan Rhodes. Powoli teraz Ethan Horvath będzie wznawiał grę.
Nottingham Forest. Koniec! Są w Premier League po dwudziestu trzech latach. Radość Steve'a Coopera. Wzruszenie Joe Worralla.
Jeden punkt w pierwszych siedmiu meczach. Taki był bilans Nottingham Forest na początku tego sezonu. Wszystko odmieniło przyjście Steve'a Coopera.